Siemka, stój tam, gdzie stoisz, próbujesz mnie zmylić, jam jest Bóg hyper śmierci, mogę być końcem twym, świetnie, że z tobą walczę, zmienię twoje serce, zieleń, żółć i pomarańcz, cyjan lub fiolet, też czara jest rodzeństwem mym, zależy mi na niej, kiedyś prawie zginęła, uratowałem ją, dogadać się możemy, ludzie są mi znani, nawet jeśli mylę się, wciąż muszę schwytać cię, ludzie są pewni siebie, walczą aż do końca, mówię ci, wygram ten bój, powstrzymać musisz mnie, czara mówi, że ludzie zniszczą barierę, ale ja jej nie wierzę. Nasz król się straszny, on sam jest kościotrupem, twe życie spotka kres, ale cię uratuje, nadchodzi na to czas.
Koniec części pierwszej.
Przy niebieskim stój w miejscu, ruch przy pomarańczy, fiolet to piosenki czas, zieleń to brak ruchu, żółć oznacza oddaj mi, wspomnienia wrócą twe, cyjan będzie na końcu, to mój super atak, oszczędzasz mnie podczas walki, próbujesz się zaprzyjaźnić, nie odpuszczasz, podziwiam to, marzenia twe płoną jasno, jesteś w tym bardzo dobry, lecz wciąż przewyższam cię, przyjacielem mógłbyś być, naprawię twą duszę, spróbuj uniknąć tego ataku, wypełnia się wspaniałość. Jestem Bogiem, cóż, pewnego dnia wykorzystam swój potencjał. Asriel, pamiętaj to imię, mógłbym cię zabić, lecz cię oszczędzę, zlituję się nad tobą.
Koniec części drugiej.
Zaraz jednak wróciłeś, chcesz mieć ze mną randkę, flirtowanie masz we krwi, widzę, żeś gotów jest, wstydzić się zacząłem cię, chyba się rumienię, nie jestem w tym dobry, hej, przestań głaskać mnie, przeszkodziłam wam, pamiętaj mały, skrzywdzisz go, to nie żyjesz. Czy to nie czara, to było dziwne, lecz lituj się nade mną. Mimo że próbowałeś poderwać mnie, bardzo mi przykro, nic z tego tu nie wyjdzie, ale możemy przyjaciółmi być, uwierzyć w to nie mogę, że zaprzyjaźniłem się z kimś takim, to uczucie jest wspaniałe, to dzięki twojej determinacji, dzięki za twoją życzliwość, lecz boję się nieuniknionego. Idź przed siebie, bądź ostrożny, kiedyś może spotkamy się jeszcze.